I know gold is not enough.
Witam na kanale Januszowice, z tej strony Hihocz i dzisiaj opowiem wam o pierwszych dwóch eventach z naszego serwera. Pierwszym z nich był event Halloween. Polegał on na tym, że gracze pojawiali się na mapie stworzonej pod inny event, mając za zadanie przejść w nocy, mając na sobie skórzany set, kamienny miecz i pustaka jedzonka. Gracze musieli uwierzyć na wrogie moby i innych uczestników eventu. Osoba, która ostatnia przeżyła, wygrywa. Były trzy rundy i zwycięzców wam nie będę zdradzać. Na odcinku Tigera dowiecie się dokładnie, kto zwyciężył, który znajduje się w prawym górnym rogu. Mogę jedynie zdradzić, że do wygrania było dużo diamentów i spawner. Drugim eventem był event, gdzie otwieraliśmy End i szukaliśmy End City. Dużo tutaj nie muszę mówić, bo wy sami wiecie, jak to wygląda. Dodam jedynie, że walczyliśmy przeciwko pięciu smokom, pomimo że mieliśmy na początku wal- walczyć z dwoma. Jak to się stało, tego dowiecie się u mnie w materiale, tak samo w prawym górnym rogu. To tyle ode mnie. Dzisiaj wam opowiedziałem o dwóch pierwszych eventach serwera Januszowice. O kolejnych eventach będziemy wam mówili albo ja, albo inne osoby z administracji będziemy wam mówili w kolejnych filmach o eventach, które były lub będą, bo to nie są jedyne dwa eventy, które się pojawiły u nas. To tyle ode mnie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Bereta. Siemano.